Witajcie, jestem Jacob i zapraszam Was do oglądania czwartego odcinka Minecraft Old School na wersji beta 1.5. Jak widzicie, z odcinka na odcinek, z trzeciego na czwarty, czyli ten, który właśnie nagrywam, to jest pierwsza przerwa między odcinkami, której nie filmowałem. Zebrałem drewno, naprawdę dużo drewna, jak tutaj widzicie, wszędzie są sadzonki. Zasadziłem te sadzonki, później one urosły jeszcze raz, ściąłem drzewa i zasadziłem ponownie. Dzięki temu udało mi się nazbierać tyle drewna, ile widzicie, oraz stworzę sobie wcześniej zapowiadaną już skórzaną czapkę. O. Dobra. Tak więc w poprzednim odcinku zachęcałem Was do podania mi propozycji, jaką chatkę zbudować. Jednak powiedziałem sobie, niech będzie już zwykła chatka. Zbuduję sobie tradycyjną chatkę minecraftową, taką jak zwykle buduję. W końcu, skoro to są moje let's playe, to z przyjemnością pewnie zobaczycie, jaki jest mój styl budowania właśnie w Minecrafcie. Zastanawiałem się też co do położenia chatki i najprawdopodobniej zbuduję ją na tym wzniesieniu. Tylko najpierw trzeba będzie zrównać mniej więcej ten teren. Tak więc teraz przyspieszę tempo i zobaczycie, jak zrównuję teren. Może zrobimy tak. Przyspieszę tempo i zrównywanie terenu razem z budowaniem chatki połączę w jednym klipie. I I w trakcie budowania całej chatki i przygotowywania terenu do budowy opowiem wam, jak zaczęła się moja przygoda z Minecraftem, czyli to, co miałem opowiedzieć wam odcinek temu, ale rozgadałem się i odcinek mi szybko zleciał, tak więc no, zobaczymy się już po śnie. Okej, zaczynamy. Tak więc około półtora roku temu w szkole wszyscy moi koledzy zaczęli tak nagle rozmawiać o Minecrafcie. Mówili, że to jest jakaś taka fajna, niezwykła gra, w której możemy budować konstrukcje bez względu. Chodzi o to, że mówili po prostu, że to była niezwykła gra. No, mówili, że można zbudować praktycznie wszystko, co możemy sobie wyobrazić, więc ja, jako właśnie zapaleniec takich konstrukcji, zdziwiłem się, że to właśnie nie ja pierwszy dowiedziałem się o Minecrafcie, tylko oni. Właśnie moi koledzy. Co było dalej? Zaproponowali mi grę w Minecrafta na serwerze jednego właśnie z kolegów. Próbowali, przynieśli Minecrafta mi na pendrive'ie, próbowali zainstalować, ale okazało się, że moja karta graficzna nie obsługuje tej gry, z czego się zdziwiłem, jak i reszta moich kolegów. Oczywiście przeinstalowałem sterowniki do karty graficznej, jednak mimo tego Minecraft strasznie mi się ścinał. Miałem bardzo mało FPS-ów. Także nijak nie dało się grać i na maksymalnych ustawieniach mgły, graphics fest i tak dalej. Nie, po prostu nie szło, ścinało się zbytnio. Ale wtedy jeszcze tak naprawdę nie wiedziałem, co w nim jest takiego fajnego. Pewnie jak większość ludzi, na początku myślałem, że to jest gra strategiczna, widok jest z góry. No bo większość gier, w których się buduje, właśnie taki widok jest. A tutaj zaskoczyło mnie, jak oglądając pierwszy let's play, zorientowałem się, że widok właśnie jest w Minecrafcie taki, jaki jest, czyli widzi się oczami bohatera.
Zainteresowała mnie wtedy ta gra i zainstalowałem sobie ją u wujka. Wujek też nie miał najlepszego komputera, ale no grać się dało przynajmniej, więc głównie zrobiłem to dlatego, żeby zobaczyć tak naprawdę, jak się w tą grę gra, bo ostatnio jest ona taka popularna, a ja w nią nawet nie grałem, więc tak nie wypada. Najpierw zagrałem sobie w Minecraft Classic, z uwagi na to, że nie mając konta premium, tak naprawdę nie umiałem jeszcze dobrze odpalić Minecrafta zwykłego, tego nie wiem, Minecrafta SP, coś trzeba było w każdym razie kombinować. Więc na razie nie zajmowałem się tym, odpaliłem sobie Minecrafta Classic i pierwsze konstrukcje to były takie konstrukcje z realistycznego świata, na przykład mój dom, domek, w którym byłem na wczasach. W każdym razie coś w tym stylu. I później, co było później? Później zacząłem grać w Survival na pirackim Minecrafcie. No wtedy dopiero zaczęła się gra tak naprawdę. Pamiętam mój pierwszy świat, kiedy zrespiłem się. To był właściwie już taki czwarty, ale to nie było tak, że na poprzednich coś budowałem. Po prostu połaziłem sobie po świecie i usunąłem świat. W każdym razie na tym czwartym świecie, czy tam na którymś, zrespiłem się gdzieś tam, już mniejsza o to. Cały dzień łaziłem, aż w nocy wkopałem się w takie wzgórze, ciekawe wzgórze, ciekawie to wyglądało. I tam przetrwałem pierwszą noc. Nie jestem pewien, czy wtedy skraftowałem sobie nawet łóżko, ale drzwi skraftowałem na pewno. Korzystałem z Minecraft Wiki, więc było mi łatwiej na starcie. I muszę wam przyznać, że to były chyba moje najlepsze wspomnienia z Minecrafta. Dla mnie Minecraft jest najlepszy na starcie, kiedy ta gra jest jeszcze taka tajemnicza, ma się dystans do tej gry i myślę, że każdy z was wie, o co mi chodzi, bo każdy zaczynał kiedyś grać w Minecrafta. I co było dalej? Następnego dnia w tym świecie poszedłem, połaziłem trochę po mapie i zgubiłem się. Znalazłem jakiś fajny wodospadzik i chciałem... Wtedy właśnie grałem też na dużej mgle, ponieważ już wspominałem o tym, że mój wujek też nie miał najlepszego komputera. No ale to już mniejsza o to, w każdym razie na małej, dużej mgle można się szybko zgubić, co ja właśnie wtedy uczyniłem. I I znalazłem taki mały wodospadzik i pamiętam, bardzo mi się on spodobał, jednakże robiło się ciemno i potwory mnie szybko zabiły. O dziwo zrespiłem się w chacie i się tak zastanawiałem, dlaczego w chacie, a nie na spawnie. Być może drzwi, tam gdzie postawię drzwi, tam się zarespię, czy coś w tym stylu. Różne myśli mnie nachodziły. I no później się okazało, że to łóżko zmienia punkt spawnu. Wtedy była wersja Minecrafta 1.7.3. Chyba wspominałem już, że właśnie na tej wersji zaczynałem grę. To moja gra właśnie tak wyglądała, początki mojej gry. Widzę, że chyba zbliża się nam limit czasowy, tak więc postaram się streścić. Później zbudowałem chatkę Dirta na takiej mini pustyni. Dosłownie były na niej dwa kaktusy i 40 metrów kwadratowych piasku. A o drugim moim świecie opowiem może już w następnym odcinku. Tak więc niedługo już przekażę głos mojemu dawnemu, no w każdym razie sobie, który nagrywał ten odcinek wczoraj. I jeszcze powiem dwa słowa o moim intrze. Muzykę do intra skomponowałem ja. Zagrałem ją również ja. No i klipy z scen, kiedy grałem w Minecrafta. Myślę, że już nie macie wątpliwości. Po prostu grając w Minecrafta nagrałem parę scen. No i to by było na tyle. Już przekazuję głos mojemu dawnemu sobie. Okej. Jak widzicie, mój domek już stoi. Mniej więcej w pełni taki, jak powinien być. Tylko jeszcze nie jest umeblowany. Oraz nie ma szyb. I brakuje mu paru jeszcze innych elementów, takich jak oświetlenie. Więc w następnym odcinku najprawdopodobniej pójdziemy do kopalni, głównie po węgiel. I teraz się zastanawiam, gdzie by pójść do tej kopalni. Ale to już mniejsza o to. Może rozejrzę się między tymi odcinkami po powierzchni w poszukiwaniu jakiejś jaskini i w następnym odcinku już spokojnie będziemy mogli do niej się wybrać. Tak więc to już jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału oraz lajkowania tego, jak i innych filmów na moim kanale.
Możecie ten film skomentować zarówno pozytywnie, jak i negatywnie. Oczywiście jeśli komentujecie go negatywnie, to napiszcie, co jest w nim dokładnie złego, żebym mógł się poprawić i w przyszłości wszystko zmienić i zachęcić Was do oglądania mojej serii ponownie. No, nie będę was już zanudzał jakimiś... O, tutaj jeszcze zostało kawałek tego drewna, to zbiorę. Na pewno zauważyliście, że w trakcie odcinka musiałem parę razy wyskoczyć, żeby zdobyć jakieś surowce w postaci drewna albo dirta. Jednak moje obliczenia na oko nie sprawdziły się tym razem. No, teraz już to drzewo nie będzie nam sprawiało problemów. No i trzymajcie się, na razie.